Chyba każdy z was kojarzy to miejsce, już trzeci raz przywitanie, bo nie włączyłem mikrofonu, a raz nie włączyłem nagrywania. Chyba każdy z was kojarzy to miejsce, najnowsze miejsce, czyli Neomuna, która wraz 28 bodajże 28 lutego ubiegłego roku się pojawił. I tutaj kojarzycie taką misję pewnie jak robiliście całą kampanię, ja już robiłem 12 razy, czy tam może mniej, ale na szczęście tylko tę misję trzeba robić raz na konto, podejrzę. Misja tą Wir, gdzie tam masz jeden punkt, tam jeden, drugi z tam pięciu na przykład, że musisz znaleźć ukryty sektor. Ale przeważnie nie ma nigdy, strefa przeważnie jest w różnych miejscach i ja chyba zawsze tutaj jest, to jeden quest zawsze tutaj jest, bo ja zrobiłem dopiero teraz tego Wira, bo czekałem, żeby zrobić sobie tą krańcową przeciążenie. No i też i okazało się, że ten tak jest chujowy według innych tam graczy. Nie wiem czemu i nie wiem, czy komuś chce się wydać 200 zł na ten dodatek, poprzez tylko oglądać fabułę, który jest akurat chujowy, ale też można czekać na promocję, jeśli jesteś takimi noszami, bo to nie tak, że ja kupiłem też na promocji, jak miałem na tym na komputerze, nie no, wcale. To ja wam dzisiaj pokażę 3 sektory, które są dostępne na Neomunie, Neptunie, jak to zwał. Tu dwa łatwo wejść, tylko tu nie pamiętam jak było. Ale pierwszym tutaj będzie Delta Hydroponiczna, dokładnie. Więc tutaj jakiś gość strzela, dokładnie. Więc możemy iść, dokładnie. I pewnie tu mogę dość często ginąć, bo są mocniejsi przeciwnicy. Lecę sobie taki dróżką, przeważnie miejsce, przeważnie wszystkie. Tutaj macie 2 razy Nimbuso, albo znaczy wam przybliżę. Tutaj macie 2 razy Nimbuso, taka ciekawostka, no i Rohana na środku. Taka ciekawostka dla ludzi, którzy szukają easter eggów. No. My udajemy się tam, gdzie jest teraz wydarzenie. Myślę, że tylko tutaj jest zawsze wydarzenie, a mi się nie chce czekać, jak wydarzenia robić. Najlepiej wydarzenie jest, jak robisz tutaj wydarzenie i pozdro i jest, nie? No i dlatego zrobiłem Wira. A została mi jeszcze jedna misja, Młodro coś tam. Jeszcze ostatnie miejsce tego konkluzji na Glaive'ie. Bo na jedno końcu zrobiłem wszystko, ale na tym nie. No i dokładnie tutaj się schodzi, dokładnie. I tutaj macie znaczek. Dokładnie tutaj znaczek dla niekumatych. W sumie nie wiem, PC zawsze są te znaczki pokazane. I dodam pierwszą troszeczkę na przykład. O, tu. O, tutaj macie taki znaczek. I jak myślicie, gdzie przejść? Macie tutaj perfidnie, o, macie skrzynkę sobie otworzyć.
I też tutaj macie przejście, ale to jest oczywiście fałszywe miejsce, bo bugi nie może dać od razu łatwo do przejścia, tylko trzeba trochę pomyśleć. I tutaj wystarczy przejść ino troszkę. I dokładnie to miejsce, tutaj jest ten sektor. Dokładnie. No więc ja tego na szybkości przejdę, nie był długi odcinek, bo był na jutro jeszcze mogę zmontować, więc zaczynam przechodzić.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Close your eyes.
No i właśnie tu dużo tylko schodzi, 13 minut. Ale mamy pierwszy sektor zaliczony. I jeszcze z pod wrażeniem, że nie zginąłem.
Ciekawe, czy w podziękowaniu dadzą ci skosztować tych owoców.
Nie. No właśnie, tylko jakaś fabryka jest w ogóle czy coś. Ja w ogóle mam papą w chuj dużo, muszę coś jeszcze skupić niedługo. No, więc teraz lecimy drugi ukryty sektor, czyli Pozłacana Reguła. Ja miałem, na początku jak grałem, miałem taki problem z tą, taki problem miałem z tym sektorem.
To było naprawdę ładne drzewo. Cieszę się, że wciąż jest na swoim miejscu.
No zajebiste drzewo. Bardzo zajebiste drzewo, masz rację. <laughs> Zajebiste drzewo, dokładnie. No. A czwartek szykuje się dość ciekawy projekt. Tak pięknie nigdy nie wierzy. Oczywiście, że źle poszedłem.
No trzeba inną drogą. A, bo tym. Nie będę znowu dołączył wydarzenia tutaj, dokładnie. Zobaczcie, tu piękna ulica. Szczerze, jak na mojego gusta, to ta mapka jest najładniejsza ze wszystkich mapek. Tak jest tu ładnie. Chyba teraz tu. Nie trzeba dalej, dokładnie trzeba iść tędy. Ja już dzisiaj zdenerwowałem znowu, więc nie się już denerwować. No chyba jest dobrze. Tak, już. No jak ty jedziesz? No tutaj tak cię dużo nie znam, bo jak się robi kilka razy te sektory, to się wie. Może to Messenger. Dobra, tu. I dokładnie mamy tu piękną, a to nie bez, mam piękną Ryjkalusa, Dumasa, przezwałem go. I jak mi się gdzie by dojść do niego, wiadomo, nie tu. Biagasy trzeba ich lubić, bo mnie denerwują. Pewnie jeszcze zginę pewnie. No jeszcze was więcej matka nie miała, no. Bo oczywiście się pomogłem, dobra. I to nie jest tu, jak myślicie, nie no, to nie, tylko... No Wendo, nie strzelaj do mnie! Tylko tu trzeba przejść godnie w dół, na sam dół tutaj tego. I tam jest taka jedna szczelina, której nie widać, bo tu jest dużo takich szczelin. I dokładnie tutaj jest ten sektor, dokładnie tutaj mamy też żeby tutaj. Może nie dednę, o, mężeczkę, o, mężeczkę chyba. Okej, i dokładnie to jest drugi sektor. A ja w początku myślałem, że trzeba iść jakoś tam, wokół, cholera, gdzieś tu. Cholera. A tu wystarczyło po prostu przejść.
Wygląda na to, że to biegnie aż do wnętrza statku.
Dokładnie.
Wyślę część tych pomiarów cesarzowej. Może ona powie nam, co tu robi kombinat.
No czekaj, nie pogadamy sobie.
Wdzieracie się na terytorium Legionu Cienia?
Co pogadają.
Rozumiem.
Nie przypomina żadnego statku kombinatu, w jakim byliśmy.
Nic dziwnego. Kalus odrzucił większość tego, co wyróżnia kombinat. Być może jednak są tam cenne dane.
No to ja szybko tu przechodzę i widzimy się, jak już biję.
Close your eyes. Close your eyes.
No niestety jeden zgon był, bo śmietnik zaatakował, ale...
Kalus uwielbiał zdobycze uzyskane bez wysiłku.
Chciałem przejść to bez zgonów i chuj. Dobra.
Wychwalał zwycięstwa gladiatorów, nie myśląc o wcześniejszych miesiącach ciężkich ćwiczeń.
Dokładnie, i teraz idziemy na ostatni sektor.
Myślisz, że to dlatego jego legion to robi?
Tutaj ten.
Bo trenuje?
I mi się wydaje, że to jest jeden z gorszych sektorów.
Może był to niegdyś ich cel.
Mi się wydaje.
Teraz te areny wyglądają tak, jakby walczyli między sobą tylko dlatego, że mogą.
To może być jeden z gorszych takich sektorów. Fajnie, fajnie.
Dla rozrywki.
Kombinat i strażnicy ćwiczą w całkiem różny sposób.
Dokładnie, no. Ostatni sektor, który był pozłacany przyczółek to był, a teraz będzie Ekscydrom. I to jest chyba ten jeden, że wpierdalam się do strefy tej Vexów. Nie wiem, ja mam tak, że, bo pamiętam, że wszystkie te sektory były z resistą i ja nie chciałem zginąć. I teraz nie chciałem zginąć, ale resisty nie mam, więc tak mam ćwiczenie. Ale okej. I teraz gdzie tam dojść, tylko żeby się nie pomylić. Jak się pomylę, to się to przytnie. To jest dość blisko. Tam była blisko. To jest jakiś pieprzony budynku, jak pamiętam. Ale nie do końca nie wiem, co się wchodziło. Więc to gdzieś perfidnie gdzieś tu musi być ten budynek, bo ten budynek jest za blisko. On jest gdzieś tu. Mhm. To jest gdzieś tutaj. To gdzieś jest tu, wolniej jechać. Bo to gdzieś tu w tym budynku. Tu. To jest w którym? A, właśnie takim budynku. Dokładnie gdzieś w tym miejscu tutaj jest, dokładnie. Chyba to jest tu. Tak, to jest chyba to miejsce, dokładnie. To raczej to miejsce jest tak. To jest ten, to jest sektor, o to jest właśnie ten sektor tutaj. I oczywiście nie ma tutaj, wiecie, jakoś normalne przejście, bo po co, nie? To jest, idziemy do góry. I tutaj jest taka jedna kratka i ją trzeba zniszczyć. I tutaj jest cały ten sektor. Czyli tutaj trzeba trochę pogłówkować bardziej, ale zawsze znajdzie. Jak to powiem, trochę przetnę ten odcinek, tak dam sobie na speeda, więc spoko. Więc co można powiedzieć? No to co, idziemy tu, to na szybko przychodzę to i widzimy się, jak wbija.
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
I tutaj zginąłem 3 razy, się raz od bossa, dwa razy spadłem, bo charge miał aż takiego szpaka. No i właśnie takim sposobem robiliśmy, odhaczyliśmy wszystkie sektory. Jeśli bym wam potrzebny, to jeszcze medytację pasma. Więc tutaj wszystkie sektory, jakie są, odkryliśmy. Co to jest? Próba 8, nie chcę tego robić, nie. Więc wszystkie sektory, które były, zrobiliśmy te próby. Znaczy nie, sektory. Ja to będę montował wieczorem. Może wcześniej trochę. <laughs> Strony przyjdzie to. No to tak wcześniej się trochę zmienił, tak więcej, to około 10. No. Więc tutaj nie będzie na tutaj, o. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Taki drugi pomocny i ze sobą 3 odcinki specjalnego, prawie 40 minut film. Więc mam nadzieję, że z tego odcinka, bo pierwszy odcinek to się spoko przyjął, więc widzimy się w kolejnym kanale już normalnie Planet Coaster z budowania atrakcji. Trzymajcie się ciepło i siema.